Najpierw możemy obczaić tą górkę, czy nikogo tu nie ma. Ktoś może być od strony tej bazy i kampić właśnie na
Ja jestem między skałami jak coś.
bazę. No spoko. Ja idę pra- prawą stroną tej górki.
A zaraz będę na szczycie.
Ja jestem na samej górze już, to ja jak coś przed
Wiem, ale masz opaskę taką samą jak ja, więc ja tym się identyfikuję mniej więcej.
tobą. No ale wiesz, yy, tą opaskę to każdy może mieć.
Ale ja cię też po kasku na przykład rozpoznaję mniej więcej.
Dobra, wygląda na to, że czysto.
To co robimy?
Yy, jest gość, jest gość w bazie. Biegnie na prawo do cieciówy.
No to odjebiemy go.
Nie wiem, czy mnie nie widział.
Ale mnie nie widział.
Chyba przy cieciówie jest w tym momencie, nie jestem pewny. Yy, bieg gdzieś na, na lewo od cieciówy bieg.
Za płotem. Na terenie bazy jest.
Biegamy?
Z której ty strony jesteś?
Po twojej prawej na dole przy krzaku.
Możesz podejść od lewej strony, bo tu to przez, będziesz przez otwarte pole biegł. Od lewej strony tam masz takie drzewka.
Koło ciebie biegnę. Dobra. Przebiegam koło ciebie jak coś.
Na razie go nie widzę.
Ja jestem przy tej teraz takiej stodole jakby.
Mhm, mhm. Tam będziesz miał gdzieś wejście do tej bazy.
Ciuba jest tutaj gdzieś koło mnie.
Cieciuwa jest na pra e, po prawej stronie. Jak ja patrzę od mojej strony, jak patrzysz na bazę, to po prawej stronie na samym rogu.
Czyli tam na samym końcu bazy, nie? Tu, tutaj gdzie ja.
Tak, tak, na samym końcu, nie, po drugiej stronie
Jest gościu, ej!
całkiem.
Mam go!
Zajebałeś
Tak, headshot.
go? Uważaj, bo może być kilku.
Wiem.
Nie, nawet nie, nie, nie widziałem, jak on wyglądał.
Tutaj, widzisz mnie? Czerwony plecak.
Poza bazą, czy, czy już wlazłeś do bazy?
Tutaj jest, jest, jestem poza bazą. Widzisz mnie tutaj plecak. Jestem koło tej takiej e, wieżyczki stałem.
Dobra, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Widzisz typa? Leży koło mnie na ziemi.
No widzę, widzę, widzę.
Z, zdjąłem go.
Dobra, spoko.
Dostał bułę.
To orien- orientuj się. Może być jeszcze
Mama, poczekaj, nie mam, mam akcję, dobra?
ktoś.
Poczekaj, mam akcję. No. Zawsze mają wyczucie, kiedy zadzwonić.
Patrz mi na prawą stronę tam koło tej cieciówki, wiesz?
No, obserwuję cały czas.
Mamo, please. Halo. Tak, doszedł, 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 zaraz go otworzę. Dobra, mamo, please, bo nie chcę zginąć. <laughs> Dzięki, mamuś, pa. Ja pierdolę. Kurwa, nie ogarniacie. Wiesz, że tak sobie wychodzę tutaj teraz za rogu, no nie? I tak patrzę, kurwa, jakiś typek, nie? Mówię, chuj. Podejść do niego i zobaczyć, co miał przy sobie, czy nie? Pimpek.
No nie wiem.
Chuj, na przypale albo wcale. Ej, muszę nad nim... Hmm. Hunting knife. Broni, broni nie miał, nie?
Nie mam broni.
Nie. Ale zestresowałem się, no. Co miałem zrobić? Wezmę morfinę, bo to morfina się przyda. Ej, Koga ma damage. Puszki i inne chujowiny. O!
Do mnie, do mnie! Z daleka.
Ja pierdolę, to koło mnie przeleciało. Nie wiem nawet skąd, kurwa.
Spierdalam. Ja też nie wiem.
Gdzie spierdalasz?
Eee, spierdalam w stronę tego crash site'a bardziej.
Wiesz? Ja też spierdalam w takim razie.
Nie wiem skąd. Z daleka, bo... O, s- w, obok mnie kula upadła, nawet strzału
Gdzie ty? Ty biegniesz przede mną?
nie było.
Zatrzymaj się na chwilę.
Tak, tak, to ja, to ja, to ja. Dawaj za mną.
Dobra.
Dawaj za mną tu do tego rowu.
Ja. To pierwszy w boju załatwiony. Nie miał nic ciekawego. Miał naboje ten do spotera na bank.
Dobra, wycofujemy się w stronę Vyboru. Ale miałem farta. Kurde. Parę centymetrów obok mnie kula upadła.
Kiedy tu jest kurwa woda? Mam dam? Nie.
Ale typek, wiesz, chłopie.
Dobra, tutaj w te drzewka dawaj teraz.
Ten typek też, kurwa, taki trochę zdziwiony. Ale nie ma to jak, stary, wpierdalać na otwartej przestrzeni. Ty, ale to też koło mnie śmigło, bo kurwa, wiesz... Słyszałem ten taki strzał, jak koło kogoś strzelasz.
No to, to, to może... Może gdzieś...
Chodź.
Ale strzału nie słyszałeś. Tylko świst kuli.
Nie. Słyszałem tylko świst kuli koło głowy. No wiesz, to taki, wiesz jak to jest, no.
Hmm. To kurde, ciekawe skąd on mógł strzelać.
Nie wiem, ale mógł być to snajper. Idziemy się gdzieś czaić i popatrzeć, czy za nami nie idzie?
Musimy się...
Kurwa, ale akcja. <laughs> Ale on miał ten hełm i tą maskę, którą ja chciałem. Ale mu wyjebałem heada, bo wolałem być pewny, że...
Jest za nami gość, jest za nami gość. Tą drogą, co my, co my biegliśmy.
Dobra.
W krzaku siedzi. Nie wiem, czy dostał. Nie dostał chyba. W pomarańczowym krzaku siedzi. To ty strzelasz?
Tak.
Uciekł, wycofał się, wycofał się. Mogło być dwóch.
Trochę kiepsko, bo mam kurwa Steyera, to przybliżenia nie mam. Może goni nas, bo zabiłem mu kolegę.
Ale chuj. Albo ja, albo on.
Podkładam tu minę.
Dobra.
Osłaniam mnie. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Jest gość, jest gość, biegnie do mnie, biegnie do mnie.
No, od lewej, od, od, od lewej. Nie, tu jest od prawej.
Pilnuj mnie, pilnuj mnie. Dwóch gości jest.
Tak. Ej, uważaj, bo to jest od prawej albo od lewej. Samochód.
Nie mogę wyjąć broni. Nie mogę wyjąć broni, kurwa.
Odbieg.
Drugi... A, samochód jedzie, no.
Reloaduję. Czemu nie jest... A, już przeładował. Wow. Biorę maga.
Zajebałeś go?
Nie wiem, ale oberwał, bo zdupcył, wiesz?
Jeszcze jednego widziałem w niebieskim plecaku dalej tam gdzieś. A ten samochód...
Może, może być, może być jeden za domkiem po lewej stronie, uważaj.
Ten... Ten samochód nas flankuje. Z prawej strony.
No.
Także będzie się trzeba wycofać zaraz.
Wow. Dostałem.
Do nas.
Nie wiem skąd.
Leżysz?
Nie, dostałem tylko. Ty leżysz?
Nie. Jestem w tej budzie.
Co robimy, Pimpek?
Nie wiem właśnie, kurwa, mamy... Jesteśmy w chujowej sytuacji trochę.
<clears throat> Mogliśmy od razu zapierdalać do wioski.
O, do mnie!
No. I ja.
O kurwa, jak dostałem.
Bawisz? Skąd ci jebali?
Za tą chatą chyba stał, wiesz? Przez...
O, bandażuj się może.
Bleeding mam, no.
Bo właśnie.
O! Wali przez tą chatę, jest za drzewem.
Za tym, za tym dużym?
Tak, tutaj podwójne drzewo takie.
Mhm.
Bandażuj się lepiej.
To ty?
Tak, ja strzelam.
Kurwa.
Bandażuj się.
Dobra.
Ja strzelam, ja. Ta zaporówka.
Musimy się stąd wycofywać, tylko kurwa. Przeładowuję.
Dobra. Za tym podwójnym drzewem przede mną, tak?
Tak.
Uważaj, żebyś na minę nie wlazł.
Nieaktywowana jest. To on?
Tak, tak.
Strzela? Kurwa.
On ma snajpę chyba. Albo coś tym podobnego, bo ja, ma... ja strzelam samopowtarzalnymi seriami. Dobra, aktywuj, aktywuj, aktywuj. Ja strzelam jeszcze.
Spierdalamy, spierdalamy. Szybko. Dawaj w wodę i zygzakiem. To ja, to ja.
Oj, w wodzie się nie da biegać.
O kurwa, faktycznie.
Napierdala.
O, do mnie.
Do, do mnie chyba też, bo coś koło mnie. Dawaj do tego domu pierwszego.
Tam pod most. Ciśnij cały czas wzdłuż linii lasu. Oby się wpierdolił w tą minę. Biegnie za nami. Możemy się przykitrać teraz.
Gdzieś ty jest? Biegniesz dalej pod most?
Nie, zostałem.
Dobra. Ja tu popatrzę, czy nas nikt nie flankuje, dobra?
O!
O.
Do mnie.
No.
Kurwa mać.
Dostałeś?
Dostaję. To ty walisz teraz?
Nie.
O kurwa, z czego oni napierdalają? O, spierdalaj szybko, Pimpek. Kurwa, szybkie buty.
Nawet kurwa nie wiem skąd.
Z tamtego kierunku cały czas, od tej szopy. Biegli za mną. Kurwa, nikt się nie wjebał w minę chyba. Dobra, dawaj za most, spierdalamy.
Jaka akcja, ja pierdolę.
O kurwa. O, powiem ci, że grubo. Ale siła.
Jak potrzebujesz, to ja ci mogę jeden bęben dać, bo mam trzy.
Mam, dobra, widzę jednego. Widzę drugiego. Skurwysyny.
Pimpol, co teraz?
Uuu. O. Widzisz? Walą stamtąd.
Mhm. Chciałeś walki, to masz.
Dobra, zakładam minę. Kolejną. Prawie most też. Jednego cały czas tam w krzakach widzę, jed jeden wiem, że prawą stroną gdzieś biegł.
Ja nie widzę tych gości właśnie. Aktywowałeś?
O kurwa, spierdalaj.
Co się stało?
Wybuchła. <laughs>
Żyjemy! <laughs>
O chuj, spierdalamy.
Ja pierdolę.
You've been hurt by improper manipulation with landmine. <laughs> O kurwa.
Ej, to wybuchło, my żyjemy.
Dobra, ciśniemy, spierdalamy jak najdalej stąd. Ja się muszę kurwa uleczyć. Tu jest otwarte pole.
Jaka kurwa bek.
Nie wiem gdzie.
Na wprost. Dawaj.
Na wprost, dawaj do tych najbliższych drzew. O kurwa.
Ja pierdolę.
To żeście odjebali.
<laughs> Mina mi wybuchła przy podkładaniu.
<laughs> I przeżyłeś?
<laughs> Przeżyliśmy.
Tak, przeży... przeżyliśmy, byliśmy obydwoje koło miny.
O chłopie.
Gdzie ty jesteś? Widzisz mnie? A jesteś, dobra.
Biegnij, biegnij.
Jaka faza!
O kurwa.
Ej, stary siedzimy nagle. Biegnij, biegnij! Ja...
To tak już po fakcie biegnij było, to było trzeba było już zostać.
I tylko takie, takie płomienie kurwa, wiesz, przede mną, nie?
Ona była damaged?
Nie, pristine.
A.
Chyba że dostałem po prostu. Jak dostałem, może była damage, nie zwróciłem uwagi.
Ale jednego tak dość koszmarnie obiłem, bo ten co był, co tam podkładałeś tą pierwszą minę.
Gdzie? No ten jeden, to ja się dziwię, że on nie zginął, kurwa.
On stary dostał ode mnie spokojnie po plecach, bo jeszcze on dostał w klatę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Na klatkę pójdziemy. Ona jest obudowana.
Gdzie to?
Tutaj. Aha, zgubiłeś mnie.
Mhm.